Bardzo dobra wiadomość w ostatnim czasie dotarła do nas z Urzędu Wojewódzkiego. Otóż otrzymała nasza gmina wsparcie finansowe ponad 1,5 miliona złotych na utworzenie i funkcjonowanie żłobka w naszej gminie. No, specyfika terytorialna naszej gminy jest taka, że nie mamy miejscowości gminnej, w związku z tym podjęliśmy decyzję, aby w tej centralnie położonej miejscowości, czyli w Starych Kobiałkach, na bazie funkcjonującego zespołu oświatowego utworzyć żłobek. Zgodnie z decyzją, którą otrzymaliśmy, utworzymy żłobek dla 33 dzieci, ponad 1,5 miliona złotych na prace adaptacyjne, na prace remontowe, na doposażenie, wyposażenie, a także na funkcjonowanie przez najbliższe 3 lata. Plan jest taki, aby w miesiącach letnich przeprowadzić potrzebne prace budowlane, remontowe, tak aby z dniem 1 stycznia przyszłego roku rozpocząć funkcjonowanie i opiekę nad najmłodszymi. Myślę, że od września formalnie Rada Gminy powoła tę nową jednostkę, zatrudnimy dyrektora, będziemy zatrudniać pracowników, przygotowywać się do tego, aby rozpocząć funkcjonowanie właśnie od nowego roku kalendarzowego. Serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych, wszystkich rodziców do kontaktu z nami. Będziemy sami też szukać tego kontaktu z rodzicami. Myślę, że taki żłobek pierwszy w gminie Stoczek Łukowski jest bardzo potrzebny i przez wielu oczekiwany i wychodzimy naprzeciwko tym oczekiwaniom. 1 stycznia 2024 roku ruszamy ze żłobkiem w gminie Stoczek Łukowski.